Fokusy, H M O, H S, O, V, Fokusy, H M O, H S, O, V.
Zróbcie miejsce, gdy wchodzę tu, nowe podejście i nowy groove. A zróbcie miejsce, gdy wchodzę tu, to B O K, więc czapki z głów.
Pieprzę wyścig szczurów, pieprzę wyścig kotów. Jedyne co chcę, to dawać najwyższych lotów. Rap, wokół tysiące idiotów. Znowu masz ten problem, nie szczekaj ziomuj, spokój, siad. Niektórym tu sens ciągle umyka. Po co chwytasz w ręce daltonisty kostkę Rubika? Co cię wkurwia, co cię boli ziom? Amputu! Nie chcesz mnie widzieć na scenie? A kuku! Słyszałem nieraz już, że nie ma dla nas jutra. Stanę na głowie, by osiągnąć szczyt. Kama Sutra. Mam portret niczego zamiast lustra i wolę mocy, by wracać tu wiecznie. Zaratustra. Nie trafiam w gusta, celuję im wbrew wciąż. Chcesz wyglądać jak hinduska? Headshot! Zróbcie miejsce albo zrobię je sam, sponiewieram każdego, kto stanie przeciwko nam.
Zróbcie miejsce, gdy wchodzę tu, nowe podejście i nowy groove. Zróbcie miejsce, gdy wchodzę tu, to B O K, więc czapki z głów.
Siemano. Jak się podoba kultura?
Bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo.
Twoje klimaty, co?
No kurde. Korzenie.
Dokładnie.
Wiem, że jeśli spocznę chociaż na chwilę, to będzie po mnie. Jeśli dam im palec, zobaczę ich mordę ponad łokciem. Trzymając je za nogi, gdy starasz się wyrwać. Nie mam zamiaru się przepychać. Rozkładam skrzydła, rozkręcam się na dobre. Helikopter, oni mają problem? Mieli problem. Ziomuś, ja tu tylko sprzątam, wymiatam. Zróbcie miejsce! To nie prośba, to rada. Jestem najlepszy, zrozum to braga. Te chorągiewki czekają na wiatr, huragan. Tłumy zawsze wolą gorszych, Barabasz. Nie ma litości dla inności, zawadza. Ludzie mają cię w dupie, jak jesteś dobry, ale...